Pani radna, bo ja oglądałem y, tą sesję z trzynastego maja i tam słyszałem w tej sesji, że brakuje tam na cztery dyżury dokładnie obsadzenia le lekarza jednego. Coś takiego było, tak, tak starosta mówił. Wczorajsze też oglądałem tam na Facebooku, bo to było głośno o tym. I czy pani radna mi może odpowiedzieć, bo tam słyszałem wtedy, że jeden lekarz odeszedł do D C R, po prostu chyba za większe pieniążki, drugi. Czy to jest prawdą, że ten przez tego jednego lekarza, bo to jest tak, że te dwieście osób, które pracuje w, w P C, w P C Z-cie, przez jednego lekarza, który teraz jest prawdopodobnie na chorobowym, bo coś tam mu się stało, zawalił, zawali się cały szpital i cały powiat zostanie bez obsługi lekarskiej.
Ja tak mówiąc prawdę, nie wiem o tym. Proszę pana, nie wiem o tym, ponieważ o takich sprawach nie jesteśmy informowani jako radni. To jest tak naprawdę polityka kadrowa, to jest zadanie pani prezes, a pani prezes jest zatrudniona przez pana starostę. Niestety my nie możemy ingerować również, nie możemy mówić, że my, my zwalniamy panią prezes. My nie jesteśmy od zwolnienia. Ja wczoraj wnioskowałam na sesji o y, y, niestety, ale y, y, wyszukanie menedżera, ewentualnie no, przeprowadzenie, to już, to już pan starosta musi tą decyzję podjąć i zarząd, ale uważam, że powinien na takim stanowisku w tych czasach obecnie pracować menedżer, który będzie umiał obsadzić odpowiednio właśnie, jeżeli chodzi o oddziały, czy w ogóle taką strukturę lekarzy i w ogóle cały szpital zmontować, żeby to naprawdę takie sytuacje już się nie powtórzyły i oby wrócił ten szpital do normy, bo posłuchajcie, jeżeli im dalej, tym trudniej i myślę, że te dwa tygodnie zrobią naprawdę spustoszenie, jeżeli chodzi o kadrę medyczną, i ponieważ będą obawy, obawy różnego, różnego zakresu. I to jest właśnie odpowiedzialność starosty i tutaj, ale przede wszystkim to jest niebezpieczeństwo dla nas i dla naszych mieszkańców powiatu kamiennogórskiego. Wiemy dobrze, jakie mamy oddalone miejscowości, gdzie jest Ogorzelec, gdzie jest Niedamirów, gdzie jest Świdnik, no Świdnik już jest bliżej Jeleniej Góry, ale są jeszcze wioski, które są z trudnym dojazdem, nie ma dojazdu, jesteśmy też starzejącym się społeczeństwem i tak naprawdę to jest karygodne, oby nastąpiła likwidacja i zamknięcie szpitala poprzez takie zlekceważenie sprawy i no uważam, że złą pracę starostwa, starosty i całego zarządu.
Dziękuję. Proszę jeszcze pan Bilman.
Jeszcze jedno pytanie do pani radnej, bo oglądałem tę właśnie sesję i mam takie pytanie, czy pani radna mi może odpowiedzieć, bo pan starosta tak odpowiada wymijająco, no bo że jest kryzys, wiadomo, nie ma lekarzy, nie ma szkoleń, nie ma tego i to dopadło teraz, ale czy pani radna może mi odpowiedzieć, że, czy to jest naprawdę, bo ja w to nie wierzę tam, tylko chodzi o pieniądze po prostu, no bo jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, bo lekarz jeden odeszedł do D C R, tam dostał chyba większe pieniążki i, i jaka jest na przykład ta polityka, że, że po prostu no, powiatu nie stać, żeby dać więcej, no bo pan starosta tam mówił, że są takie kwoty, gdzieś tam lekarze więcej zarabiają, wiadomo, a tutaj no powiat może dać tyle, ile może dać. I po prostu czy pani radna mi może odpowiedzieć, czy pani się orientuje, w jakich to jest przedziałach, że ten powiat wytrzyma to po prostu, żeby zatrudnił następnego lekarza, czy, czy, czy coś takiego. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja myślę, że to pytanie to jest do pani prezes raczej niż...
Tak, tak. Ja, ja może powiem, absolutnie zdrowie jest nadrzędnym celem i szpital jest celem nadrzędnym. Tak naprawdę z każdą drogą to my poczekamy wszyscy i tu państwo przyznacie rację. Z każdą inwestycją również poczekamy, jeżeli te pieniądze uratują, czy, czy ten tam stworzy się taka możliwość, że pozyska szpital lekarza i będzie zafunkcjonuje. Nie odpowiem na takie pytanie, bo to są pytania, wie pan, to akurat są pytania naprawdę na pewno zasadne, ale na pewno powiat utrzyma tą kondycję finansową.
Szanowni Państwo, moje zdanie jest takie, że może nie patrzmy o, o, na politykę, tylko wreszcie albo ufajmy, albo nie ufajmy konkretnemu człowiekowi. I moje odczucie takie, że tutaj nieważne z jakiej opcji pan starosta jest, ja, ja, ja po prostu mu już nie ufam, bo zresztą dawno już nie ufałem, bo, bo zapewnienia sprzed dwóch tygodni były inne, teraz jest wielka burza, a bardzo się boję, co będzie w następnych tygodniach, czyli w przyszłym, dlatego, momencik panie Janku, dlatego bardzo szybko chcemy reagować, będziemy stosować ten apel, tyle możemy, a później zobaczymy. Proszę pan Janek.
Szanowni Państwo, ja tutaj nie będę wymieniał przechodni i inne. Jakoś menadżere powinni, menadżere jakie są w innych przechodniach, nie będę wymieniał, bo nie chcę komuś reklamy robić. I dlatego, co się wypowiedziałem na początku, bo ja nie będę tu mówił o starości. Ktoś zarządza, ktoś za to pieniądze bierze. I wczoraj też się wypowiedziałem, że pani prezes nie powinna być prezesem. I dlatego zmierzam. Ja jakoś potrafię jechać prywatnie, czy nawet e, gdzie indziej, jak widzę inne przechodnie, które się rozwijają, menadżery tam się starają o jakieś pieniądze. Może my też jakiś błąd popełnili jako samorządy, bo jeżeli pani prezes o co się zwróci do samorządów, my dajemy, to my po prostu, ona mówi, o a po co ja będę się starać, po co ja będę latać, jak mi da samorząd. No trochę y, też trzeba zastanowić, żeby właśnie starosta to, to docenił, właśnie samorządy, że pani prezes przykładowo brakuje, nawet jak ja nieraz tam, bo jestem pacjentem, mówię, brakuje to, nawet podstawowych rzeczy brakuje. No to znaczy, jak pani Nawet mówię wiele, wiele razy pielęgniarkom, bo może nie wiedzą, kim ja jestem i widzę. Ja mówię, to co pani prezes robi, że tego brakuje bezczelności do samorządu zwraca. Tutaj obojętnie, czy będzie z tej opcji, czy z tamtej, decyzja jest krótka. Pani prezes powinna być, jeżeli zawiesiła szpital, to panią prezes też powinno się zawiesić krótko. I tutaj, czy się ma e, zaufanie do starosty, jeżeli starosta takiego kroku nie zrobi, jeżeli starosta nie doprowadzi, że szpital będzie istniał, no to pan starosta powinien, tak ci powiem otwarcie i szczerze, nie chcę tej opcji bronić, broń Boże, powinien się sam podać zarządem do dymisji krótko, no, ale mam nadzieję, że szpital będzie uratowany, że do dwudziestego ósmego, a dwudziestego dziewiątego, może i wcześniej, znajdą lekarza, tylko na pewno nie chciałbym, żeby lekarz, ja szedł do lekarza rezydenta, który ma pół roku po, po stażu w szpitalu był, bo ja wiele razy mówię, jak oglądam tu klapsydry w Kamiennej Górze, no to coraz więcej tych klapsydr jest. Ludzie się starzeją, to fakt, ale i, i może i złe leczenie jest.
Dziękuję.
Ja nie, nie chcę na, na sobie powiedzieć yy, jednym zdaniem, jak lekarz w Kamiennej Górze też mnie potraktował. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. Pan Łukasik, proszę.
Państwa, ta sytuacja szpitala wśród nas wszystkich budzi duże emocje. Ja uważam, że ta dyskusja jest również potrzebna i tutaj. Z tym, że tak jak mówił pan Łebski, powinniśmy działać ponad podziałami i my jako radni gminy Kamienna Góra też jesteśmy, myślę, w stanie wspomóc jakoś uratowanie tego szpitala, z tym, że największy problem polega na tym, że my nie wiemy w ogóle, czy musimy jakoś działać, bo po prostu nie ma na to informacji. I w tej chwili myślę, że dyskutować możemy, ale tak jak mówił pan przewodniczący, powinniśmy przyjąć tylko tą odezwę do zarządu powiatu i w tej chwili na tyle nas stać.
Tak, szanowni państwo, na chwilę obecną możemy taki apel tylko przyjąć i, i śledzić, ale bądźmy czujni. No i tyle. Szanowni państwo, y, zakończam tą dyskusję. Będziemy teraz głosować za przyjęciem tego apelu. To nie jest forma uchwały, tylko przyjęcie apelu. Y, proszę bardzo, głosujemy za przyjęciem y, tego apelu. Proszę o głosowanie teraz. Co? Tak, przyciskami. Dziękuję za głosowanie. Jest nas czternastu, wszyscy głosowali za przyjęciem apelu, więc ten apel jak najszybciej przekażemy.